No kochani, witam Was serdecznie. Dzień dobry panie sędzio, witamy serdecznie.
Gorąco witamy na pierwszym turnieju w 2015 roku turnieju z ramienia OZPN Jelenia Góra, którego organizatorem jest Klub Sportowy Talent.
Jest pan prezes, oddajemy mu głos.
Przywitamy się kolejno z kibicami. Po mojej lewej stronie jako pierwszy zespół Centrum Odkrywania Młodych Talentów 1. Brawa.
Mamy Centrum Odkrywania, słuchajcie, młodych talentów. Pierwsza drużyna.
Dalej Centrum Odkrywania Młodych Talentów 2, drugi zespół.
Witamy serdecznie.
Następny zespół Klub Sportowy Talent Orliki.
Orliki, grupa 2-4.
Klub Sportowy Talent Żaki.
Nasz 2-6 rocznik, 2-7.
Klub Sportowy Talent Orliki 2
Nasz rocznik 2-4.
oraz BKS Bolesławiec.
BKS Bolesławiec 2-4.
Zdecydowaliśmy, że zagramy raz 10 minut, bez zmiany połów. Losowanie odbędzie się na boisku, na środku boiska. Chłopcy zdecydują, czy wybiorą połowę, czy piłkę. Rozegramy 15 meczów, czyli planowane zakończenie około godziny 18. Teraz powiem kolejność gier.
I będziemy systemem każdy z każdym, z tego co rozumiem.
W pierwszym meczu na boisku zagrają Orliki KS Talent, drużyna biała, oraz BKS Bolesławiec. Do drugiego meczu przygotowują się Żaki KS Talent oraz Centrum Odkrywania Młodych Talentów 2. Bardzo proszę rodziców, wszystkich kibiców o pozostanie na trybunach. Prosimy nie zbliżać się do boiska. Mamy tutaj bardzo dobry widok z ławek, także będzie można sobie bardzo fajnie oglądać spotkanie. Brawami jeszcze raz życzmy wszystkim uczestnikom powodzenia i jak najwięcej bramek.
Kudełek z Łukaszem. Kochani, dwa słowa od nas. Jesteśmy na obiekcie w Bolesławcu, ulica Rajska. Tam w dali, za tymi pięknymi drzewkami, tam już się żółci pomalutku, czyli już mocno pachnie wiosną. Pierwsze krzewy łapią kolor. Za nimi płynie, słuchajcie, rzeka Bóbr. To rzeczka, nad którą położone jest nasze piękne miasto. Dzisiejszy turniej gramy, kochani, w Bolesławcu. Organizatorem jesteśmy my, dla rocznika 2004. Są to turnieje z ramienia OZPN Jelenia Góra, czyli jakby każda drużyna ma obowiązek zorganizować taki turniej. W związku z tym, że tak zostały podzielone regionalnie drużyny, właśnie w takim gronie się spotykamy na 2004 turnieju. Z racji tego, że jesteśmy gospodarzem, wystartuje w tych zawodach nasza drużyna 2006, czyli nasze młode wilki. Zobaczymy, jak sobie świetnie poradzą. Nie jest to turniej, kochani, na wygranie przez nas. To są dużo młodsi chłopcy, ale przede wszystkim na zebranie jakichś doświadczeń, Pograją troszkę taki inny futbol, przede wszystkim szybszy. No jednak 2 lata różnicy w tym wieku, kochani, jest to sporo. Także za moment pierwszy gwizdek, ja będę transmitował dla Was meczyki. Natomiast no pogodę mamy przepiękną, kochani, naprawdę. Inauguracja, zobaczcie, też jestem na krótko, ponad 20 stopni, kochani, no jak to kwiecień, plecień przeplata. Dziś nam dał trochę lata. Pewnie da jeszcze zimy, także słuchajcie, jeszcze szału nie ma, ale już pierwsze oznaki tego przyjemnego ciepła mamy. No i oczywiście gramy na naturalnej nawierzchni, na trawie. Jest to królowa nawierzchni, czyli nie hala, nie słuchajcie orliki, tylko nawierzchnia trawiasta. Piękny obiekt, na którym na co dzień, kochani, również swoje mecze rozgrywają rugbyści Rugby 7 naszego Huzar Bolesławiec, też bardzo utytułowana drużyna. Tam widzicie ich logo z tyłu na plakacie. Rugby Klub Huzar Bolesławiec. No mamy mocną pakę. Mamy tu w swojej drużynie, słuchajcie, reprezentantów Polski. Natomiast no tam pierwsze spotkanie, pierwszy mecz. BKS gra z talentami. 2-4 na 2-4. Drugi mecz będą grali, słuchajcie, nasi chłopcy, także rozłączam się, idę po statyw i za momencik będziemy, kochani, transmitować dla Was to spotkanie. Do zobaczenia. Myślę, że połączymy to jako jeden mecz inauguracyjny razem z otwarciem turnieju. Do zobaczenia.